Deepfake to jedno z największych cyfrowych zagrożeń XXI wieku. Mówimy w końcu o bardzo prostej i bardzo taniej edycji wideo i jeśli deepfake'i w przyszłości staną się tak zaawansowane, że trudno będzie je odróżnić od oryginału, no to jako ludzkość możemy mieć problem. I w tym materiale porozmawiamy sobie o tym, czym są deepfake'i, jak powstają, jak ewoluowały i czego możemy się po nich spodziewać w przyszłości. Także zapraszam. Materiały wideo są dziś w zasadzie jedynym prawdziwie rzetelnym dowodem. W dobie fake newsów, wszędobylskiej dezinformacji, manipulacji informacjami w środkach masowego przekazu, ale też przerabiania zdjęć w Photoshopie i montowania wypowiedzi audio, to, co nagrane, było zwykle ostatecznym materiałem potwierdzającym prawdziwość lub nieprawdziwość danej tezy. Informacje i zdjęcia fejkuje się za długo, by nie miały ulegać naszej podwójnej weryfikacji. Już w czasach II wojny światowej chociażby Goebbels został wycięty z fotografii, a zdjęcie Mussoliniego na koniu zostało wyedytowane, by wyglądał na nim na potężniejszego. A teraz wyobraźmy sobie taką sytuację w czasach obecnych. Na Twitterze pojawia się deepfake prezydenta Stanów Zjednoczonych, w którym mówi, że wypowiada wojnę całej Unii Europejskiej. Tego typu materiały roznoszą się wiralowo w zawrotnym tempie. Zanim ktokolwiek się zorientuje, materiał mógłby mieć już kilka milionów wyświetleń, a zanim prezydent wyda oświadczenie, w którym potwierdzi, że to nieprawda, tych wyświetleń może być już kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt. Kilka więcej takich sytuacji później, ludzie przestaną już kompletnie wierzyć w to, co widzą. Zresztą daleko nie trzeba szukać. W trakcie kampanii prezydenckiej wyedytowano wypowiedź Joe Bidena w taki sposób, by sugerowała, że nie wie, w jakim stanie się znajduje. Zanim zorientowano się, że to fake, film zobaczył milion osób. Deepfake to połączenie określeń deep learning, czyli odnogi uczenia maszynowego, z fake'iem, czyli fałszem, nieprawdą. Deepfake to zatem fałszywy materiał wideo, w którym oryginalna twarz zostaje zastąpiona inną, a technologia deep learning sprawia, że materiał zaczyna wyglądać bardzo wiarygodnie. Aby wyglądało to właściwie, sztuczna inteligencja musi nauczyć się, jak zachowuje się ludzka twarz. W tym celu do programu wprowadza się odpowiednio dużo materiałów źródłowych, czyli zdjęć i filmów. Dlatego też z każdym rokiem widzimy, jak deepfake się rozwija, bo z każdym rokiem sztuczna inteligencja potrafi to robić coraz lepiej. Sam termin deepfake po raz pierwszy pojawił się w 2017 roku, kiedy to na Reddicie użytkownicy wrzucali swoje pierwsze próby stworzenia fałszywych materiałów. Wtedy były to głównie krótkie filmy pornograficzne z udziałem celebrytów, ale też materiały komediowe, w których twarz jednego aktora podstawiana była pod drugiego. Dziś zresztą deepfake'i wykorzystuje się w podobny sposób. Raport State of Deepfake 2019 podkreśla, że aż 96% deepfake'ów to treści pornograficzne. Do czerwca 2020 roku wykryto prawie 50 tysięcy różnych deepfake'ów, A dla przykładu do końca 2017 roku tych filmów było zaledwie 8 tysięcy. Ta rosnąca popularność deepfake'ów wynika z faktu, że w 2018 roku weszły one do komercyjnego użytku. Pojawiło się kilka głośnych programów umożliwiających tworzenie takich filmów. Pierwszą głośną aplikacją było chińskie zao, niedostępne w naszym kraju, które umożliwiało podstawianie swojej twarzy w prosty sposób pod twarze aktorów w filmach. Nieco bardziej funkcjonalne było wydane w tym samym roku komputerowe Fake Up, które co prawda wymaga dostarczania większej ilości materiału źródłowego, ale też daje lepsze efekty. Od jakiegoś czasu w Google Play i App Store można też pobierać aplikację Reface, która ma podobne założenia do zao. Ot, wrzucamy twarz, wybieramy film i po chwili oglądamy deepfake. Działa to szybko i tak prosto właśnie dlatego, że kiedy dużo osób korzysta z aplikacji, to dostaje ona dużo materiału źródłowego, dzięki czemu sztuczna inteligencja może się szybciej uczyć. Każdy z Was może to zresztą zrobić w kilku prostych krokach, po prostu instalując aplikację, wrzucając zdjęcie i generując film. Od tamtej pory deepfake'ów z udziałem znanych ludzi przybywa. Nie tak dawno temu na TikToku wypuszczono absolutnie oszałamiający materiał z Tomem Cruise'em w roli głównej. Szybko go jednak zdjęto, bo najpewniej zajęli się nim prawnicy. Pojawił się też deepfake Baracka Obamy czy Marka Zuckerberga, na których tłumaczyli istotę zagrożeń w sieci. Pod koniec zeszłego roku z kolei przy użyciu techniki deepfake przerobiono świąteczne życzenia od królowej Elżbiety. Głos zmodyfikowano, dodano też tańce w TikTokowym stylu i sam materiał miał wydźwięk komediowy. Wyglądał przy tym bardzo realistycznie. Jest też aplikacja, która umożliwia ożywianie naszych zdjęć. A w innych deepfake'ach wystąpili m.in. Władimir Putin i Kim Jong-un. Pomysłów na deepfake jest cała masa. Jak widzicie, na ten moment deepfake wykorzystuje się przede wszystkim do tworzenia zabawnych filmików na potrzeby social media. I oczywiście pojawiają się deepfake'i z politykami w rolach głównych, ale jak do tej pory były one jedynie ciekawostką. Z tego względu, że bardziej obeznani mogli szybko rozpoznać fake po głosie. Co bardziej uważne oko też szybko wyłapie, że ma do czynienia z wizualną przeróbką. Jednakże audio dla sztucznej inteligencji też nie jest problemem. Rozmowy również da się sfejkować na tej samej zasadzie co wideo, ucząc maszynę głosu danej osoby poprzez wprowadzenie wielu godzin próbek audio. Najlepszym przykładem może być ogólnie dostępny projekt Gothic Bot, czyli syntezator głosowy różnych aktorów wcielających się w znane role w grach wideo. Projekt już teraz jest w bardzo zaawansowanym stadium. Dla przykładu nauczono SI mówić głosem Anny Cieślak, aktorki wcielającej się w rolę Ciri w Wiedźminie 3. Na kanale projektu można posłuchać, jak Ciri czyta inwokację pana Tadeusza.
Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem od płaczącej matki pod twoją opiekę.
Zagrożenie jest więc ogromne. W tym samym czasie, kiedy sztuczna inteligencja uczy się realistycznie podmieniać twarze, uczy się też mówić głosem znanych osób. Na szczęście pocieszające jest to, że niektóre oprogramowania wyłapujące deepfake'i są w stanie je oceniać z dokładnością do 99%.
Jednak ten 1% wciąż daje dość duże pole do niepewności. Pocieszające jest na pewno to, że jak do tej pory, mimo około 3-4 lat na karku, deepfake'i jak na razie nie wyrządziło dużych krzywd i nie manipulowały wyborów. A jakie są pozytywne wykorzystania deepfake'ów? Cóż, przede wszystkim to bardzo prosta i tania metoda do tworzenia CGI w Hollywood. Zamiast miesiącami tuszować wąs Henry'ego Cavilla w Lidze Sprawiedliwości, w przyszłości można będzie po prostu podstawić jego twarz z czasów, kiedy nie miał wąsów. Paradoksalnie pozytywny deepfake może być też wykorzystywany w polityce. Indyjski polityk Manoj Tiwari wykorzystał deepfake, aby dotrzeć do odbiorców w innych językach. Najpierw nagrał się w języku hindi, a następnie w prosty sposób przerobił wideo, by jego twarz mówiła na niej w języku angielskim.
He said they will install 15 lakh CCTV cameras.
Chyba największym problemem deepfake jest to, że póki co nie widać dla niego zbyt wielu pozytywnych zastosowań, natomiast szkody mogą być gigantyczne. Ba, deepfake może zmienić sposób, w jaki funkcjonujemy i w jaki pozyskujemy informacje. Dlatego też technologia do rozpoznawania deepfake rozwija się w podobny sposób, bo z wykorzystaniem uczenia maszynowego. Na tej samej zasadzie technologia wyszukuje w deepfake'u niewidocznych gołym okiem granic, w których zaczyna się nakładanie twarzy na obraz. Inna metoda zakłada porównanie potencjalnego deepfake'u z prawdziwym zdjęciem. SI potrafi też rozpoznawać emocje i wykrywać, czy te zaprezentowane na filmie są adekwatne do tego, co dana osoba mówi, a więc porównuje obraz z audio. Metod jest, jak widzicie, wiele, ale trzeba pamiętać o jednym. Żeby były skuteczne, muszą być zaimplementowane w miejscach, w których te filmy są publikowane, czyli na YouTube, Facebooku czy Twitterze. Dzisiejsze algorytmy potrafią już rozpoznawać niedozwolone treści, nielegalnie wykorzystywane piosenki czy obrazy. Kolejnym krokiem jest więc rozpoznawanie deepfake'ów. Jeśli te rozwiązania nie zostaną wystarczająco udoskonalone i szybko zaimplementowane, czekają nas bardzo trudne czasy. I chyba najbardziej zaskakujące w deepfake'ach aktualnie jest to, że pomimo tego, że już teraz imponują i często naprawdę trudno jest je odróżnić od materiału oryginalnego, to do tej pory nie wyrządziły jakichś dużych szkód. To znaczy oczywiście celebryci na pewno nie są zadowoleni z tego, że pojawiają się często w kontrowersyjnych materiałach, szczególnie materiałach pornograficznych. Natomiast wszystkie osoby, które tego typu materiały widzą, na pewno są świadome, że mówimy o deepfake'ach. Oczywiście zdarzają się też takie materiały, w których na przykład Donald Trump stawał się celem deepfake'u i wtedy pod takim materiałem zdarzały się komentarze, po których widać było ewidentnie, że ludzie nie zorientowali się, że dany materiał jest deepfake'iem. Natomiast jest to mniejszość. Natomiast i tak duże obawy rodzi to, w jakim kierunku ta technologia pójdzie do przodu i czego będziemy się po niej spodziewać. A na ten moment to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się w zdrowiu. Na razie. Cześć.